Cześć, witajcie. Nazywam się Ola Rutkowska i chciałam Wam opowiedzieć o niesamowitej przygodzie, jaką udało mi się niedawno przeżyć. Otóż wzięłam udział w programie Biznes w Kobiecych Rękach. Były to szkolenia, spotkania, networking, mentoring, mnóstwo inspirujących wydarzeń, dzięki którym wyobraźcie sobie, że uwierzyłam, iż mój pomysł na biznes ma sens i jest gotów wejść na rynek. Jestem za to wdzięczna ogromnie organizatorkom tego programu, wspaniałym dziewczynom, które pomagają kobietom takim jak ja w założeniu firmy. Dziękuję mojej cudownej mentorce Małgosi Undziło-Haverberg za to, że była moim aniołem biznesu w trakcie trwania tego programu. Służyła mi swoją wiedzą, doświadczeniem i wsparciem. Dziękuję Ci, Małgosiu. I dziękuję moim wspaniałym koleżankom, z którymi brałyśmy udział w tym programie, w tej edycji programu. Dzięki Wam, kochane, dzięki Wam wszystkim powstała Fundacja PIES Przedsiębiorczości, Innowacji i Ekonomii Społecznej i powstała pierwsza aplikacja Bajkodajni, która startuje w konkursie o grant w platformach startowych, wnioskach inkubacyjnych. Kolejne plany przede mną. Proszę, kochane, trzymajcie za mnie kciuki. A ja polecam ten program wszystkim kobietom, które mają pomysł na biznes, ale nie wierzą w swoje siły, nie wiedzą, jak się za to zabrać, nie mają dostatecznej wiedzy. Wierzę w to, że ten program Wam w tym pomoże, tak jak pomógł nam. Dziękuję i do zobaczenia.